No dobra, Kuba, to powiedz mi, o co chodzi z tym, z tym pozwem, który szykujemy dla jednego z naszych no, nieuczciwych kontrahentów.
No, co, Wiktor, to jest tak. A jak masz postępowanie w ogóle windykacyjne, powiedzmy sobie o postępowaniu windykacyjnym, czyli o, o pieniądzach, tak?
Mhm.
Jeżeli ktoś ci wisi kasę, zaczyna się od tego, że masz usługę, usługę potwierdzasz rachunkiem albo fakturą, umową, czymś tam, masz jakiś dowód potwierdzenia tej umowy, no i koleś ci nie płaci.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tam masz termin, termin masz siedem dni najczęściej, po siedmiu dniach facet ci nie płaci za to. Jeżeli nie ma terminu, to żeby ktoś ci zapłacił, żebyś mógł w ogóle do tego dochodzić, musisz go wezwać do tego, żeby ci to zapłacił.
Mhm.
Czyli wysyłasz mu maila najczęściej, albo wysyłasz mu list, albo dzwonisz najczęściej i mówisz, ty słuchaj, zapłać.
Mhm.
Nie no tak, no, tak to w praktyce wygląda.
No, ja rozumiem, rozumiem. Tylko śmiesznie to zabrzmiało, ale rozumiem, jak najbardziej.
No to piszesz, mówisz, panie zapłać pan. No nie płaci cały czas.
Mhm. Mhm.
No i w tym momencie jak gdyby mamy, dochodzimy do momentu, kiedy mamy sytuację no, niepłacącego dłużnika. Zaczyna się w ogóle jakakolwiek windykacja.
Mhm.
Jeżeli mamy wierzytelność wymagalną, tak, musimy uzyskać to, że wierzytelność jest wymagalna, czyli musimy mieć jakąś usługę wykonaną, towar dostarczony i ona musi być po terminie wymagalności. Czyli jeżeli na, na fakturze mamy siedem dni, to zanim te siedem dni nie minie, ona nie jest wymagalna.
Mhm.
Jak już tam siedem dni minie, to jest wymagalna.
Mhm.
Um, najczęściej tak, na takim momencie, jak gdyby to do nas sprawy trafiają takie, że no, ten pan, pan nam nie płaci, czy możecie coś zrobić? No my najczęściej mówimy, wie pan co, no, jeszcze nie idźmy z tym do sądu, bo jak pójdziemy do sądu, to najczęściej się, pan się usztywnia, tak? Spina się i mówi, nie, nie zapłacę, nie zapłacę i już. Więc najczęściej mówimy tak mięciutko, nie? Mięciutko to znaczy, no, piszemy wezwanie do zapłaty na papierze z kancelarii, z podpisem mecenasa, z grzecznym, z grzecznym aż stanowczym zapłać pan, bo jak nie, to do sądu. Będzie to dla pana drogie, bo też piszemy, ile to dla niego będzie kosztowało. No i jeżeli on cały czas nie płaci, to wtedy idziemy do sądu. I w momencie, kiedy poszło wezwanie do zapłaty, tam wtedy to trwa około czternaście dwadzieścia jeden dni mniej więcej od momentu wezwania do zapłaty.
To się oczekiwanie na reakcję, tak? To masz na myśli.
Na reakcję, tak. Dlatego, że w polskim procesie w ogóle, w jakimkolwiek, w prawie yy, przekleństwem czasu są terminy pocztowe.
Mhm. Mhm.
Wszystko, co wysyłasz, musi mieć potwierdzenie tego, że ktoś to otrzymał. A potwierdzenie jesteś w stanie uzyskać tylko wtedy, kiedy masz albo komunikację mailową i masz to potwierdzone, że na komunikacji mailowej jest odpowiedź, ale to się nie zawsze da uzyskać, albo masz wezwania do zapłaty, które chodzą pocztą. A jeżeli chodzą pocztą, to musisz wysyłać je pocztą pole- listem poleconym.
A jeżeli na poleconym, a ten ktoś nie odbierze?
To uznaje się za doręczone, jeżeli adres, na który wysłałeś, jest adresem korespondencyjnym tej osoby.
Okay.
To jest trochę bardziej skomplikowane na etapie procesu, ale na ten moment jak gdyby tak załóżmy.
Rozumiem, ale rozumiem, dla uproszczenia. Mhm.
Tak jest. I niestety obrót, obrót pocztowy co? Trwa trzy dni mniej więcej. Po trzech dniach to do niego dochodzi i wtedy ma czternaście dni awizowania, żeby to odebrać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na szczęście już mamy system trackingowy w poczcie od trzech lat, który pozwala nam na śledzenie przesyłki, nawet jeżeli nie mamy Z P O.
Czyli? To jest to.
Zwrotne potwierdzenie odbioru.
Okej.
Czyli dodatkowe cztery złote trzeba było kiedyś płacić za to, żeby dowiedzieć się, czy on odebrał, czy nie.
Teraz już jest tak, że po prostu wchodzisz w komputer, sprawdzasz,
Mhm.
odebrał i kiedy. Co więcej, jest tak, że często, że no wysyłasz tam, dajmy na to to wezwanie, tak, tam, tam trzy dni idzie, dociera do niego i on po trzech dniach to odbiera na poczcie. Też masz taką informację w systemie. Ale wracając do pozwu. Jak masz już informację, wiemy, tak, no wysłaliśmy wezwanie, facet olał, nie odpowiedział albo olał agresywnie, tak, no to, no to niestety trzeba iść do, do sądu.
Nie odbiera telefonów, generalnie, no.
Um, piszemy takie pismo spe- specjalne, to jest pozew, tak, piszemy pozew, pozew składa się do sądu, um, gdzie piszemy, że pan, mieliśmy taką umowę, za to miało być tyle, tyle kasy, za to było, do tego była faktura, facet nie zapłacił, wezwaliśmy go do tego, żeby zapłacił, on cały czas nie zapłacił.
Tłumaczymy sytuację. Mhm.
Tak, piszemy, to się nazywa bajka o pozwie.
<laughs> Tak, tak.
Tak się, tak naprawdę tak nazywa, to jest bajka o pozwie. To, to, to w ogóle to jest taka część, którą na przykład y, adepci prawni nasi piszą, naj, naj, dostają historię, opisz tą historię.
Mhm. Mhm.
Opisz ją tak, żeby była ciekawa, interesująca, to jest to samo jak synonim, <laughs> żeby była ciekawa i przejrzysta.
Mhm.
Ciekawie i przejrzyście opisz, co się zdarzyło i jakie mamy dowody na to, że taki, że taki był przebieg zdarzeń.
Mhm. Mhm.
Sędziowie mają to do siebie, że sędzia po trzeciej stronie nie czyta już uzasadnienia, więc całą treść pozwu musisz zmienić na trzech stronach. Takie jest założenie. To się rzadko udaje, ale jak gdyby takie, takie jest założenie. Wysyłamy pozew. W pozwie wskazujemy, co chcemy i jak chcemy. I teraz tak, w większości spraw to idzie w postępowaniu uproszczonym. Postępowanie uproszczone polega na tym, że... Yy, przepraszam, w postępowaniu upominawczym. Postępowanie upominawczym to polega na tym, że facet nie dostaje... Yy, sprawa idzie do sądu, sąd na nią patrzy, ogólnie mniej więcej stwierdza, no chyba macie rację, albo chyba nie macie racji, a zazwyczaj mówi, no, no pewnie mają rację, no są jakieś dowody, coś.
No po co mieliby to robić tak dla sportu?
Tak, no są, są jakieś dowody, to się w miarę klei, wydaje nakaz zapłaty. Nakaz zapłaty to już jest dokument sądowy, urzędowy, gdzie on mówi, panie taki a taki, ja sąd z Gdańska albo z Gdyni yy, każę tobie, żebyś zapłacił temu panu Wiktorowi kwotę taką a taką plus koszty tego, co on poniósł do tej pory.
Mhm.
Plus odsetki, plus coś tam jeszcze. I masz na to czternaście dni.
Mhm.
Jak się z tym nie zgadzasz, to w czternaście dni powiedz, że nie. I wtedy znowu jest obieg pocztowy, ten nakaz idzie do niego, on go odbiera, czternaście dni on u niego leży.
Już można zbankrutować zdążyć, wiesz, z firmą.
No tak, to już są najczęściej około dwóch miesięcy.
Mhm.
Mamy pro, jakby proces, proces windykacji. Zachęcamy do tego, żeby tak naprawdę, jeżeli mamy pacjenta takiego, co do którego mamy podejrzenie, że może nie płacić, to im szybciej to złożymy, tym lepiej tak naprawdę. czternaście dni to do niego idzie. Hmm, przepraszam, to idzie do niego trzy dni, czternaście dni on ma na odebranie i od czternastu dni po, od odebrania, o czternaście dni, żeby się ustosunkować, tak?
Mhm. Nie możemy się ustosunkować. Mhm. Okej.
Tak? No bo trzy dni, czternaście, czternaście to już jest miesiąc, nie?
Czyli no, no miesiąc, dobra. Dobra.
No i wtedy on albo odpisuje, albo nie. Jeżeli nie odpisze, to nakaz się uprawomacnia i jeżeli się uprawomocni, to znaczy, że możemy go egzekwować w drodze egzekucji sądowej. Zaraz powiem, co to znaczy. Albo on się może do tego sprzeciwić. Powie, no halo, no tak, no była usługa, ale on mi nie zrobił tego tak jak trzeba, faktury nie dostałem, milion powodów.
Mhm.
To jest cała lista, którą tam ludzie przytaczają.
No rozumiem, rozumiem. Mhm.
Natomiast jeżeli on powie, że, że się albo, albo że się z tym zgadza, albo że no nie wniesie, to mamy tytuł wykonawczy. Nakaz zapłaty, ten, który mamy, ta kartka. Yy, prosimy o jeszcze jeden taki egzemplarz, na którym sąd przybija pieczątkę, że tak, tutaj nie było żadnego sprzeciwu i że można to egzekwować. Z tym idziemy wtedy do komornika. I powiem, panie komorniku, panie proszę ściągnąć pieniądze z niego. Najczęściej się mówi, tu jest nakaz zapłaty, tu jest kwota taka, taka, z odsetkami, proszę to z niego ściągnąć. Wiemy, że on może mieć majątek tu, tu, tu i tu. Na przykład, nie wiem, robił nam przelewy z tego rachunku bankowego, to proszę to ściągnąć z tego rachunku bankowego.
I on może wejść na takie konto i ściągnąć mu.
No i wtedy komornik przychodzi, ściąga, przelewa nam pieniążki i do widzenia. Tak to wygląda. Tak w skrócie procedura wygląda, że tak powiem, egzekucji.
W porządku, to wygląda sensownie, w mia- w miarę dynamicznie, na tyle, na ile może być to dynamiczne, bo ja też zdaję sobie sprawę, że pewne, jakby, pewne dni muszą minąć, żeby, żeby to wszystko miało ręce i nogi, no i to jednak musi być, pomimo tego, że zazwyczaj ta druga strona nie gra fair, to musi być zrobione w ten sposób, żeby wszyscy zachowali godność.
No. Niestety. Tak, no wszyscy, no niestety wszyscy muszą zachować godność i no niestety, no.
<laughs> Niestety.
Niestety, niestety, z jednej strony to pomaga, bo no, masz czternaście dni, żeby to przemyśleć, dowiedzieć się, o co chodzi w sprawie.
Mhm.
czternaście dni to jest dość dużo czasu. Z drugiej strony, no przez to, że masz awizowane czternaście dni przesyłki, to najprostsza rzecz. Jeżeli sąd daje, zawsze mówię, ile trwa trzydniowy termin sądowy. Jeżeli sąd daje trzy dni terminu, to znaczy, że tak naprawdę masz trzy tygodnie. Bo sąd da Ci trzy dni terminu, trzy dni to do Ciebie idzie, czternaście dni jest to awizowane, trzy dni na powrót informacji do sądu i dopiero wtedy ta informacja trafia do sekretariatu sądu, a, za, a zanim w kurendą to przejdzie po sądzie, potrafi trwać tydzień kolejny. No, niestety, także no, powoli proces trwa.
Mhm. Rozumiem, ma sens.
Miało być na to jako jakimś lekarstwem, miało być postępowanie elektroniczne w sądzie w Lublinie. Tych spraw tam są setki tysięcy rocznie i, i, i nie, nie, bo to automatycznie idzie wszystko prawie.
Zatkało się. O.
Tak, to tam się nakaz dostaje po paru dniach. Tylko tam jest taki paskudny przepis w tym postępowaniu, który mówi, że jeżeli mm, ktoś ci wniesie sprzeciw od nakazu zapłaty, czyli ten jakby masz czternaście dni, ktoś ci wnosi sprzeciw, to sąd nie bada w Lublinie tego, nie zajmuje się tym kompletnie, tylko przekazuje we właściwości ogólnej.
Czyli?
Jaki jest tego efekt? Właściwością ogólną każdego pozwu jest miejsce zamieszkania dłużnika. Czyli jeżeli jesteś firmą z Gdyni i masz kontrahenta, który, nie wiem, ma adres zameldowania w Białej Podlaskiej, no to tam będziesz miał pozew, sprawa ci się tam będzie toczyć, nie? No i to jest jak gdyby jedna rzecz. Druga rzecz, chyba znacząco bardziej y, taka praktyczna, no to ten system, mimo iż ma już dobrych parę lat, nie działa sprawnie.
Nie działa sprawnie. A co się dzieje? Co się za-, zatyka się ten serwer?
Nie.
Czy co?
Giną dokumenty, nie docierają dokumenty, dostępy przestają działać, one się nie generują prawidłowo, cała masa błędów.
Rozumiem, rozumiem. Takie techniczne różne chochliki.
Tak, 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 tak. Tak, no korzystałem z tego przez rok. Przestałem z tego względu, że właśnie był taki moment, kiedy, kiedy, kiedy szukałem w jednej sprawie, się okazało, że sprawa, którą rok temu złożyłem, w ogóle nie została zarejestrowana.
Rozumiem.
Nie pojawiła się, a było blisko przedawnienia. No i poszły pieniądze.
Dobra, to jest wszystko jasne. Dziękuję bardzo.
Proszę. Proszę bardzo. Zawsze do usług.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.